Bracie, stresujesz się czymś?
Pewnie.
Dzisiejszy temat właśnie trochę o stresie, czyli mózg dziecka a emocje. Dlaczego stres blokuje naszą naukę? Okej, to dlaczego blokuje naszą naukę?
Bo jak się stresujemy, uwalnia się kortyzol i nam bardzo przeszkadza w pełni wykorzystywać taki flow uczenia się, prawda?
Generalnie kortyzol jest bardzo ważny, potrzebny, no bo on wiele rzeczy wspomaga w naszym funkcjonowaniu, więc nie jest tak, że to jest coś złego.
Oczywiście, że tak.
Natomiast stres powoduje, że jest tego kortyzolu wyrzut, a wyrzut kortyzolu blokuje nasze odtwarzanie informacji z pamięci. I to jest bardzo duży problem, <laughs> czyli ta czarna dziura, która się pojawia podczas przypominania sobie informacji na egzaminie. Jakby to wszystko się łączy z trzema jakby takimi głównymi mechanizmami, bo drugim mechanizmem jest to, że kora zarządcza, czyli ta, która decyduje o bodźcach, które przetwarzamy, które nas rozpraszają, dystraktory i tak dalej, ona również bardzo źle reaguje na stres. Też się jakby wyłącza, tak? Jakby przejmuje działanie naszego mózgu, przejmują jakby te bardziej prymitywne obszary mózgu. A trzecia rzecz jest taka, że mózg w tych sytuacjach stresowych chętniej korzysta z nawyków i rutyny niż z pamięci.
Takich automatyzmów, prawda?
Tak, z automatyzmów, więc to wszystko biorąc w całość, bardzo łatwo teraz sobie przypomnieć jakiś wierszyk. Ja zawsze to mówię na przykładzie, jak jest msza święta i jest wyznanie wiary, to jakby ktoś w środku wyznania wiary wszedł do kościoła i coś dziwnego się wydarzyło, to by 99% osób nie wiedziało, co powiedzieć dalej.
Ja myślę, że nawet nikt nie musi wchodzić do kościoła, tylko jak w trakcie wyznania wiary nagle się zorientujesz, że mówisz o wyznaniu wiary, to czasem nie wiesz, co dalej powiedzieć.
Tak, ale to we wszystkich rzeczach. Powiemy wierszyk, mówię na tym przykładzie, bo to jest taki typowy umiejętność, którą się uczyliśmy gdzieś po to, żeby coś wyrecytować.
Tak.
Czyli nauczyliśmy się pewnego schematu dźwiękowego, czyli tak naprawdę takiego automatyzmu, który odpalamy i on działa sam. I dlatego potrafimy go podpowiedzieć, ale jeżeli coś nas rozproszy, to od razu nam to ucieka. W momencie, kiedy jest stres, teoretycznie powiemy to z tego automatyzmu, ale niekoniecznie go zrozumiemy.
Ale tak a propos, na tym przykładzie widać, jaka słaba jest nauka przez wkuwanie, a jaka jest dobra przez rozumowanie.
Mhm.
Bo jak wkuwamy, to po prostu odtwarzamy mechanicznie pewną formułkę, dźwięki i tak dalej, a jeżeli coś rozumujemy, to nawet jak zapomnimy formułki, to jesteśmy w stanie ją odbudować na podstawie rozumowania tego, czego się uczyliśmy.
Bo tak naprawdę, jeżeli podejdziemy do nauki, że to jest, celem nauki jest odtworzenie dokładnie tego samego, czego się uczyliśmy, czyli ja się zapamiętuję, nie wiem, stronę informacji, tekstu i potem muszę na sprawdzianie dokładnie te same informacje napisać, to już dawno przegraliśmy z komputerami, nie mówiąc o AI i wszystkich innych rzeczach. Ale jeżeli pomyślimy, że to nie o to chodzi, tylko chodzi o to, żebym zrozumiał, o co w tym tekście chodziło i że mogę z tego skorzystać, bo z każdej rzeczy można skorzystać, nawet Szczególnie nawet z tych wszystkich rzeczy, które wydawałoby się, że nie są do zrozumienia. Wiem, poezja może się wydawać, że tylko do wkucia albo do przeczytania. Przecież tam jest dużo rzeczy, których się uczymy podczas jej czytania, rozumowania, przechodzenia wszystkich wątków i tak dalej. Jeżeli to zrozumiemy i mamy trochę wiedzy, to o wiele łatwiej z tego skorzystamy. Tylko problem jest taki, że jeżeli tak się nauczyłeś, przychodzi stres i on chce włączyć automatyzmy, a nie tę wiedzę dokładną, nie? I teraz jakie trzy lekarstwa byśmy dali?
Trzy, może powiedziałem więcej.
Okej.
Ja myślę o pierwszym lekarstwie, o użyciu wyobraźni, świadomego procesu uczenia się. Na naszych zajęciach Best Brain wiem, że to, co jest ważne, to, co od zawsze mówiłem dzieciom, że ja chciałem nauczyć metody zapamiętywania wiersza, tak? I mówię, słuchajcie, czy nie macie takiego doświadczenia, że stajecie, nauczyliście się super wiersza na pamięć, wkuliście, idziecie do odpowiedzi, pani prosi na środek sali, stajesz na środku i nagle masz taką pustkę w głowie. I nie masz możliwości pomyślenia o czymś, co spowoduje ci odpalenie tego wiersza, tego automatyzmu. A kiedy zakodujesz ten wiersz w sposób mnemotechniczny, czyli na przykład używając słów kluczy z danego wersetu, wizualizując je w jakiejś przestrzeni, na przykład w metodzie Loci, to nagle, jak masz tą pustkę, jesteś w stanie wyrwać się z tej pustki, z tego stresu, pomyśleć, można powiedzieć, o pewnym haku, który zrobiłeś swoim, nie lubię tego sformułowania, ale to dobrze obrazuje, pewnym haku, czyli zobaczyć, że masz wbitą tą informację w swojej wyobraźni i dokładnie wiesz, jak do niej dotrzeć i nagle jak odpalisz pierwsze słowo, automatyzm leci.
Dlatego jeżeli jakby w pewnym momencie kursu, i też mówimy to rodzicom, jest cały schemat nauki, w którym wykorzystujemy metodę Cornella, o której wiele razy mówimy, metodę Loci i tak dalej, ale ona prowadzi przez taki proces od zrozumienia informacji poprzez aktywną powtórkę do ustrukturyzowania informacji w metodzie Loci w konkretnych miejscach mojej wyobraźni. I to daje nam po pierwsze to, że ja rozumiem, o czym mówię, ja potrafię o tym opowiedzieć, a nawet w przypadku stresu, kiedy naprawdę mój mózg mi zaleje kortyzol i ja naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć, to w tym momencie jestem w stanie w tym stresie szybko przypomnieć sobie w wyobraźni słowo klucz, którego mam rozpocząć dalsze mówienie.
Też mi teraz przypomniał taki przykład, który daję na szkolenia do dorosłych, uzasadniając, dlaczego warto zapamiętywać mnemotechnicznie nawet proste liczby, jakieś sekwencje, na przykład kod PIN, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli mamy kod PIN do karty 1, 2, 3, 4, nie polecam takiego,
Ale dużo osób ma. <laughs>
to dlaczego warto go jednak zapamiętać? Może jak jest trochę inny niż 1, 2, 3, 4? Dlatego, że normalnie nie mamy problemu z nauczeniem się czterech cyferek po kolei, to przez banał. Ale kiedy stoimy przy tej kasie w jakimś supermarkecie, spieszymy się po dzieci do szkoły, jeszcze teściowa w tym momencie dzwoni, to mamy już taki poziom stresu, że te cztery cyferki po prostu nam jakby ulatują z głowy. A jeżeli zakodujemy je w sposób mnemotechniczny, czyli najprostsza mnemotechnika cyferkowa, tak, że jedynka to jest fryteczka, dwójka przypomina łabędzia, trójka wąsy, a czwórka to na przykład łódka, żaglówka.
Niech będzie.
I wyobrazimy sobie to z kontekstem, czyli że płacimy za coś, czyli pani przy kasie się pyta, a fryteczki? A my mówimy, chcemy odpowiedzieć, ale nagle przelatuje łabędź, czyli dwójka, łapie tą frytkę i przez to, że go zjadła łabędziem, wyrastają wielkie wąsy, które zaczepiają łódkę, żaglówkę i ją ciągną. I kiedy sobie wyobrazimy taką głupią, można powiedzieć, historię, ale jakby zaczepimy, osadzimy to w kontekście sytuacji, kiedy w stresie możemy zapomnieć ten PIN, to jak mamy ten stres, nagle pomyślimy, ale zaraz, jaka była historia? A, frytki, a, 1, 2, 3, 4.
Super. Żeby to zadziałało, to musi być połączone na pewno z tą sytuacją, czyli z panią sprzedawcą, sprzedawczynią, bo inaczej będziemy mieli problem, bo będzie jakaś historia, która nie będzie połączona i nie będzie wiedzieli, jak sobie przypomnieć.
Z sytuacją płacenia za zakupy. Dokładnie.
I musimy zrobić aktywną powtórkę przed wykorzystaniem tego w praktyce, bo inaczej stres nas nie pozwoli, żeby to sobie przypomnieć.
Tak jest.
Natomiast to jest genialny sposób, bardzo strukturyzujący naszą pamięć. Dlatego mnemotechniki nie są tylko trikami, ale też dają nam właśnie tę możliwość odtwarzania informacji, na przykład metoda zapamiętywania słów obcych. To jest genialne, bo dużo osób, kiedy poznaje z nami tą metodę, dorosłych, pyta się, a to zawsze będę musiał sobie przypominać niektóre historie i te rzeczy mnemotechniczne? No nie, bo mózg automatycznie jakby zmieni swoje, zapisze te informacje, te słówka w pamięci dostępnej od razu, od ręki i będziemy mogli normalnie korzystać z tych słów w języku obcym.
Jeśli chcecie, żeby wasze dziecko nauczyło się, jak efektywnie uczyć się słówek języka obcego, to po tym filmie klikacie pod filmem albo w naszej stronie, zapisz dziecko na zajęcia pokazowe. Za jedną złotówkę możemy wykonać testy Twojemu dziecku, opowiedzieć, jak mu poszło na tych testach umysłowych i zaproponować potem właśnie naukę z nami tych technik efektywnej nauki, między innymi słówek języka obcego.
Bo to nie chodzi o to, że teraz tylko będę musiał korzystać z tych technik, ani to, że będę miał tylko pamięć taką, którą bym mógł zrobić po prostu przez powtarzanie wielokrotne, tylko mam i to, i to. Czyli w normalnej sytuacji potrafię mówić płynnie tymi słowami, ale w momencie stresu, kiedy bym miał egzamin albo po prostu stanął przy ladzie i chciał kupić coś i mi wypada to z głowy, mogę pociągnąć za sznurek w mojej głowie i przypomnieć sobie całą historię. Więc tak, wyobraźnia według mnie jest pierwszym lekiem na tą sytuację.
Jaki jest drugi lek według Ciebie?
Dla mnie drugim lekiem jest takie podejście, żeby zrobić aktywną powtórkę <laughs> znowu, ale bardzo ważne jest to, żeby była w sytuacji praktycznie identycznej, jakiej będzie egzamin. Tak? Czyli żeby w sposób sztuczny spróbować wygenerować taką sytuację stresową, albo nawet nie aż tak bardzo stresową, ale bardzo podobną do tej, której będzie sytuacja stresowa, żeby mózg się przyzwyczaił do tych warunków.
Sama aktywna powtórka w domu jest już czymś super, natomiast zrobienie dodatkowo na końcu, na przykład dzień przed sprawdzianem, to, że mama przyjdzie, dobra, masz sprawdzian z matematyki, ja ci tutaj wypisałem 3, znalazłem takie zadania, które mam w podręczniku, wykonaj te zadania. I mamy pewien stres, no bo sprawdza mama, czy już się nauczyłem, ale ten stres nie jest przerzucony na szkołę, kiedy to ma wielką wagę, tylko jest w domu. I samo zadziałanie z takim stresem daje poczucie niższego stresu, mniejszego lęku o efekt i lepszych wyników, co potwierdzają badania naukowe z Dublina. Na podstawie badały pielęgniarki, które miały dodatkowy egzamin, który był już ważny w tym całym procesie, ale nie był najważniejszy. I te pielęgniarki, które miały ten wstępny egzamin, poradziły sobie o wiele lepiej na tym ostatecznym egzaminie, bo właśnie miały obniżony lęk, obniżony stres i lepiej sobie radziły z całą sytuacją.
Myślę sobie, że fajnie, czyli tak jakby zrobienie w kontrolowanych, bezpiecznych warunkach sytuacji stresowej, czyli co robimy na kursie naszym Best Brain, że dajemy dzieciom bardzo proste zadanie, ale dajemy limit czasu i jeszcze trochę im przeszkadzamy, żeby właśnie ćwiczyły działanie pod presją czasu, czyli tak naprawdę w stresie, w takiej sytuacji, w której generalnie są egzaminy się odbywają.
Tak. No bo jakie są elementy stresogenne w egzaminie? Jest czas, który musimy działać pod presją czasu, a w domu nie ćwiczymy pod presją czasu, więc to warto dodawać. Jest kwestia rozpraszaczy, które zawsze się gdzieś pojawiają.
No i tego, że jest to ważne, że ma efekt jakiś, tak?
Tak. Wagi jakiejś, które coś powoduje, czyli ktoś sprawdzi i powie mój wynik na głos, a to już jest jakiś efekt dla mnie wywrze.
Tak, tak jest. Czyli mamy drugie.
Tak, a trzecie?
Trzecie to będzie według mnie aktywność fizyczna.
Mhm.
Aktywność fizyczna, o której też już wspominamy, ona jest szalenie istotna, która redukuje nam reakcję na stres, odpowiedź naszego organizmu na stres. Były takie badania robione, gdzie poddano, no są, myślę, że było wiele tych badań, ale o jednych powiem. Była grupa osób, która musiała przez 30 minut biegać, miała aktywność fizyczną i druga, która nie miała tej aktywności fizycznej i potem obydwie wykonywały tak zwany test MIST, czyli wyświetlały im się jakieś cyferki na ekranie i musieli dodać te cyferki albo zliczyć elementy, tylko nie wiedzieli o tym, że jakąkolwiek nie daliby odpowiedzi i tak było pokazane, że wynik poprawny. Czyli nawet jak liczyli dobrze, to mówiono błąd, błąd, a przed tym powiedziano im, że średni wynik osób w tym teście tam kilkadziesiąt procent, więc poziom stresu był wysoki, że ja sobie nie jestem w stanie poradzić z tak prostym zadaniem i za każdym razem mam błąd, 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 błąd.
Błędne.
No i potem sprawdzono reakcję organizmu na stres na podstawie kortyzolu i rzeczywiście ta reakcja osób, które wykonywały ćwiczenia, była niższa niż u osób, które nie miały tej aktywności fizycznej. I dlatego zadbanie o aktywność fizyczną przed egzaminem chociażby, tak, a który jest sytuacją stresową, jest szalenie istotne, żeby dać sobie, jeżeli nie mamy czasu na pół godziny bieg, to chociaż te 10 minut dobrej rozgrzewki, tak żeby tętno nam wzrosło, żeby uodpornić swój organizm na działanie stresowe.
I w ogóle włączać aktywność fizyczną w standardowy plan funkcjonowania dziecka, rutyny i tak dalej. Myślę, że Dużo osób czuje kwestię stresu, tak? Bo stres też jest potrzebny. I też badania pokazują, że do pewnego momentu stres zwiększa nasze zaangażowanie. Natomiast ten stres, który doświadczamy, kiedy on ma na sobie bardzo dużą presję, jak wszystkie oceny w szkole, znowu wracamy do ocen, bo oceny zwiększają tą presję szkolną, no bo one są efektem tego, co robimy i to nas definiuje, no to te oceny powodują, że ten stres rośnie do takich poziomów, że nie jesteśmy w stanie odpowiadać, nie jesteśmy w stanie pisać logicznie i tak dalej. Dlatego najlepiej jest też reagować sobie z tym testem, z zadaniami, na przykład z egzaminem, z maturą, z jakimkolwiek zadaniami ze sprawdzianem, robiąc wszystko, nie patrząc na przykład na zegar, nie patrząc na inne rzeczy. Robię to, co jest najlepsze. Bo jak mam w głowie, i to bardzo dużo naszych uczniów tak ma, że jak dajemy im zadanie, które wiemy, że nie są w stanie wykonać w pełni, mają zapamiętać, nie wiem, na tym momencie kursu dajemy im do zapamiętania 15 zdań w kilka minut. I wiemy, że to jest bardzo ciężkie, żeby zdążyli wszystko zrobić w te kilka minut. I mówimy im to wprost, że nie spróbujcie zapamiętać jak najwięcej, te 15 to jest dużo, bardzo dużo. To one nawet jakby zrobiły 14 na 15, to czują, że nie zrobiły wszystkiego, że jest źle. I my, pisząc egzaminy sprawdziany, czujemy, że musimy wszystkie zadania zrobić. I przez to pomijamy bardzo dużo swojej uwagi, działania na te drobne, ważne informacje w tych zadaniach. Więc lepiej robić swoje, po prostu.
Tak. Ja myślę, że z tej naszej dzisiejszej rozmowy też to, co chciałbym, żeby zostało u Was, drodzy słuchacze, oglądacze, nasi followersi, to, że można podejść raz, redukując stres do tego tematu, ale dwa, uodparniając się na ten stres, znaczy on i tak przyjdzie, tak? Możemy pracować, żeby on był mniejszy, lepiej przygotować do egzaminu i tak dalej, ale on przyjdzie. I teraz możemy uczyć nasze dzieci, jak działać mimo stresu, tak?
Mhm.
Czyli właśnie wykonując z nimi to, co Tobiasz powiedział, zadanie, które jest proste, ale dając na to jakiś limit czasu. My na przykład na zajęciach Best Brain, Iceberg, robimy tak, że po ćwiczeniu każdy dzieli się swoim wynikiem. Ale uwaga, to jest bardzo stresowa sytuacja, można powiedzieć, ale każdy jest pochwalony za swój wynik. To powoduje, że okej, ja zrobiłem swoje i mogłem powiedzieć ten wynik i on jest okej.
On jest realnie chwalony, nie jest okej, fajnie, że zrobiłeś. Jest realnie chwalony za ten proces, który został zrobiony. Nawet jak ma 0 punktów, a widzimy, że się zaangażował, to go chwalimy, żeby wzbudzić nim chęć pójścia do przodu.
Ale jest sytuacja, kiedy możemy kogoś nie pochwalić, ze względu na to, że powie, że nie robi, to jest bez sensu, nie zrobi ćwiczenia. Rzadka sytuacja, ale może się zdarzyć.
Tak, no oczywiście, no to ma być wszystko logiczne, to nie ma takich twardych schematów, bo nawet matematyka tych twardych schematów do końca nie ma, opisuje pewne elementy, tak? Więc chodzi o to, że mamy pewne spojrzenie na tą sytuację i trzeba spojrzeć na dziecko, które idzie do szkoły, jako na sytuację zawsze stresową, bo jest wśród rówieśników, którzy są dla niego bardzo ważni, bo patrzy na niego nauczyciel, który ma autorytet, bo wraca do domu i też jest oceniany przez rodziców, to zrobił. Dziecko wszędzie jest oceniane. W każdym swoim punkcie życia ma stres.
I nie damy rady go zminimalizować do zera, ale możemy też go pochwalić za proces, co będzie zmniejszało jego stres, bo będzie czuł, że nie będzie miał takiej wielkiej presji na tym, co robi.
Ale myślisz, że taki świat bez stresu byłby dobry?
Jak powiedziałem, potrzebny jest pewien stres, jak powiedziałem, do pewnego momentu on zwiększa naszą produktywność i jest pozytywny, bo ja mam wykonać jakieś zadanie, tak? Ostatnio słyszałem, ludzie latają w kosmos, to z tym problemem sobie nie poradzisz? No poradzimy sobie, tylko spokojnie. Właśnie to nie jest koniec świata, że ktoś sobie z czymś nie poradził, tak? Że coś się zepsuło. Po prostu trzeba spróbować, zobaczymy. Zrobiłeś błąd, bo nagrywaliśmy o tym odcinek, tak? No to okej, pójdźmy dalej. Ale jeżeli dziecko ma wdrukowane w siebie, że błąd to jest koniec świata, to ten stres związany z egzaminem, z nauką będzie kilka razy większy niż od tego dziecka, który wie, że może się pomylić.
A wy jakie macie swoje doświadczenie ze stresem? Kiedy was zjadł stres, jak to mówią? Napiszcie w komentarzu, a może właśnie ćwiczyliście kiedyś działanie pod presją czasu w stresowych warunkach, na przykład ze swoim dzieckiem, po to, żeby świadomie wytrenować jego odporność na ten stres, który przychodzi.
Bo pomysłem nie jest to, żeby zabrać zegarek przy ćwiczeniu, tylko żeby go postawić tuż przy twarzy, żeby dziecko musiało z nim trochę powalczyć, żeby mnie nie rozpraszał.
Tak, ja pamiętam, że jak się uczyłem zapamiętywać, jak miałem 9 lat, to były raczej takie bardzo dobre, ciche warunki robione. Ja teraz mam ogromny problem, żeby zapamiętywać bardzo szybko, w chaosie i gdzieś tam, gdzie jest głośno, nie?
To jest dość naturalne. Zobacz, że wszyscy sportowcy, większość sportowców ma te wyciszenia, ponieważ jest ten poziom, który pewnym osiągniesz, zapamiętasz bardzo dużo informacji w hałasie.
Mhm. Ale chyba
Ale to nie będzie tak szybko, jak to robisz sportowo, kiedy masz specjalne warunki, żeby zrobić najwyższy wynik na świecie.
Tak, ale myślę, że właśnie to jest ten element w naszej metodyce, którą robimy, że są ćwiczenia, w których specjalnie przeszkadzamy dzieciakom i mówimy, że słuchaj, spoko, możemy być głośno.
Tak.
Ja mówię tak spoko, wczoraj prowadziłem zajęcia i było ćwiczenie i moja córka chciała wejść do pokoju na chwilę i mówi chodź, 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 wejdź do pokoju, bo akurat mamy ich rozpraszać tutaj, nie? I weszła, rozproszyła uczniów i to było takie super, nie? Pokazanie, że właśnie takie sytuacje są, a i tak super zrobili ćwiczenie.
Ja pamiętam taką ósmoklasistkę, która była na moich zajęciach grupowych i ona bardzo mocno przyjęła te właśnie ćwiczenia pod presją rozpraszania i tak dalej. I później powiedziała, że ona po prostu tak łatwo już wraca do stanu koncentracji uwagi, że czasami zapomina, że dzwonek zadzwonił w szkole, bo się skupiła na tym, co robiła teraz. I to jest ta umiejętność, którą dostaje dziecko, że ten stres nie zamyka go, tylko pozwala mu działać po prostu najlepiej, jak potrafi.
Napiszcie jeszcze w komentarzu, jakie są wasze najbardziej stresujące sytuacje, które pamiętacie w kontekście uczenia się. I tak bez stresu, łapka w górę pod filmikiem.
A jeżeli jeszcze nas nie zasubskrybowaliście, to to jest najlepszy czas na to, żeby tam nacisnąć ten przycisk.
Stresujesz się teraz, wszyscy posłuchają twojego przejęzyczenia, zasubskrybowaliście?
Napiszcie wszystkie rzeczy, jak uważacie, czy to przejęzyczenie było fajne, czy nie fajne. Mogę tak się przejęzyczać. <laughs>
<laughs> Trzymajcie się, bez stresowych dni. Cześć!
Cześć.